Platon kiedyś powiedział, że mądrzy ludzie mówią, bo mają coś do powiedzenia, a głupcy mówią, dlatego że muszą powiedzieć coś. To jest wbrew pozorom bardzo głęboka myśl. W procesach negocjacyjnych, którymi się zajmuję i do których chciałbym odnieść to zdanie, pewne zaufanie, pewien autorytet jest aktywem. Jeżeli będziemy mówić rzeczy, które są sensowne, które będą odpowiadały drugiej stronie w zakresie takim, że druga strona powie: o, ten człowiek wie, o czym mówi, to znaczy, że będą nas słuchać. To znaczy, że będą nam wierzyć, że nasze słowo będzie traktowane poważnie. A jeżeli tak będzie, to będziemy mogli lepiej wyartykułować nasze argumenty, będziemy bardziej skutecznie przekonywać drugą stronę i będziemy lepiej i bardziej precyzyjnie kontrolować proces negocjacyjny. A to są rzeczy bezcenne w procesie komunikacji i negocjacji. Zwróć na to uwagę, ponieważ to jest niezwykle istotne. Nie mów po to, żeby mówić. Zastanów się, kiedy chcesz otworzyć usta, żeby powiedzieć coś nieprzemyślanego. Dlatego, że być może więcej stracisz niż zyskasz. Jeżeli chcesz się więcej dowiedzieć na temat tajników skutecznej, profesjonalnych negocjacji, zapraszam Cię na trening negocjacyjny, a szczegóły znajdziesz w opisie.